Cześć, z tej strony Tritsus, witam was wszystkich na hali, czyli w miejscu, gdzie codziennie o osiemnastej wrzucamy filmy, bo jest daily, więc subskrybujcie, zostawcie przede wszystkim łapkę w górę i dzwoneczek też się przyda, bo inaczej nadal mogą was ominąć niektóre filmy. A dzisiaj jesteśmy po raz kolejny w szkole, gdzie będziemy prankować naszą ulubioną albo w sumie najbardziej nielubianą nauczycielkę w historii, pani Frost. Więc przejdźmy do lifehacku.
Dzień dobry, witam serdecznie klaso. Dzień dobry, drodzy uczniowie. Cóż za piękny wieczór, godzina dwudziesta pierwsza, my się spotykamy w szkole. Przywitajcie się.
Dzień dobry, pani Frost!
Ja na was kur... patrzeć nie mogę. Ale dzisiaj jest genialny temat, ponieważ temat lekcji, zapiszcie w zeszycie, ochrona przyrody.
Dobrze, pani Frost! Ona chce nam wciskać kit. To jest istna prowokacja. Tak, tak.
Dzisiejszy temat obowiązuje, dlatego w ogóle, że mi się przypomniało, że każdy chomik ginie w głupi sposób. Ochrona środowiska ma zapobiec temu, żeby rodzice nie wymyślali głupich wymówek. Ja zacznę od rysowania chomika.
Pierwszy lifehack wymaga od nas slajma oraz kakao i ogólnie ten lifehack będzie trochę obrzydliwy, więc mam nadzieję, że jesteście uzbrojeni w bardzo mocne nerwy. W przeciwieństwie do pani Frost, która ciągle krzyczy. Więc ten lifehack przygotowuje się dosyć łatwo, ponieważ wystarczy, że wyłożycie całego waszego slajma. Patrzcie, jest taki piękny, taki świecący i taki śmierdzący. Bardzo to śmierdzi, nie wiem czemu. E, aczkolwiek potrzebna nam jest odrobina kakao i robimy teraz mu kąpiel błotną. To każdemu pomaga w lepszym wyglądzie poza tym slime'em. Teraz mamy slime i kupsko chyba. Jest obleśne. I wyobraźcie sobie, że w klasie nagle rzucacie czymś takim w nauczycielkę. Ty mordo, patrz co ja mam! Nutelka! Stary, to jest takie epickie. Patrz stary, ochroni, ochroniłem, ochroniłem tą przyrodę.
O Boże!
No, pies zrobił kupę, chcieli to posprzątać, a ja stwierdziłem, uratuję to. No i jest uratowane.
Mogę dotknąć? Mogę dotknąć?
Tak. Oj, oj, czekaj, dobra. Teraz, teraz zróbmy, stary, że, że ktoś z nas to zrobi. Pani Frost!
Co się dzieje?
Wiktor znowu to zrobił!
Co zrobił?
Znowu tutaj!
O, Wiktor! Przątnij to jest skąd wyszło! Dobrze, przepraszam, pod ławką byłaś i wiesz to!
Proszę panią, ja to próbowałem sprzątnąć, ale <laughs> nie da się tego umyć.
Ale wy jesteście do dupy wszyscy! Umyć się, wyjdź stąd!
Nie wiem, co pani Frost robi wieczorami, ale często na przerwach nagle zasypia. I to jest doskonały moment, żeby przywalić jej jakiegoś pranka. I tym razem zrobimy z takich oto wacików specjalne stopery do uszu, w której wsadzimy pani Frost, a ona wtedy najprawdopodobniej nic zupełnie nie będzie słyszała. Zobaczymy, czy to działa. Ty mordo, co robimy na przerwie teraz? Ona śpi tam.
Trzeba by jej może, nie wiem, zatkać uszy czy coś.
Właśnie przygotowałem takie waciki, stary.
Akurat, super.
Trzeba, tylko trochę mi się zabrudziły na brązowo po poprzednim lifehacku, nie?
Popnąłeś delikatnie.
Oj. Ale dobra, może się nie pokapuje.
Dawaj, stary, tylko po cichu.
Jedno ucho jest zrobione. Teraz musimy ją delikatnie... Musimy ją delikatnie przełożyć na drugą. Dobra, udało się. Teraz tu drugie ucho. Ona teraz nas nie będzie słyszała. A, ej, ale to ona nie usłyszy dzwonka. Czekaj, musimy ją jakoś obudzić. Mam jeden pomysł na to. Uwaga, battle flip.
Co się dzieje, droga klaso?
Eee, wszystko w porządku, nic się nie dzieje ogólnie, no, jest wszystko git.
Wszystko w porządku. Wróciliśmy po przerwie. Bardzo ciekawy temat.
Droga klaso, co się dzieje? Strasznie słabo mówicie dzisiaj. Coś mi uszy swędzą. To co?
My mówimy normalnie.
Wszystko dobrze! Wszystko dobrze, słyszy nas pani?
Nie, wy sobie jaja, wy sobie jaja ze mnie robicie. Wyjdźcie z klasy. Zaka- nie, ja was nie słyszę. Wyjdźcie z klasy.
Mamy wyjść, bo pani nas nie słyszy?
Mamy wyjść? Jak to mamy wyjść? Chyba jesteśmy zwolnieni, stary.
Stary, jesteśmy zwolnieni!
Ale dobrze, no.
Do widzenia!
Dobra, nara! Patrzcie ludzie, jestem Spider-Manem! A! Dokładnie to zrobię pani Frost. Ten prank nazywam Bezgłowy Jeździec. Chociaż nie wiem, czy ta nazwa do końca pasuje.
Ponieważ, droga klaso, dzisiaj czuję się na niedysponowana, aby wstać do was, przynieście mi Boże dzieło lasu i drzew i lasu i wszystkich innych rzeczy. Przynieście mi kartki papieru.
Tritsus, dawaj, idź. O stary, ale przypał. Pomogę ci.
Dobrze, dobrze. Już pani podaje te karteczki papieru, proszę.
Dziękuję.
Au! Ała!
Matko Boska!
Kolejny lifehack jest podobny do poprzedniego, ale zarazem zupełnie inny. Zobaczcie, mam tutaj dwa balony i z nich zrobię sobie jeszcze większe bicepsy niż mam teraz. Nie wiedziałem, że to możliwe, ale jednak. A następnie poproszę Wiktora, żeby na oczach pani Frost mnie przebił szpilką, bo chcę po prostu wcześniej wracać do domu i tyle. Dobra ludzie, zobaczcie jak to wygląda. Według mnie naprawdę imponująco. Zobaczymy, czy pani Frost też się spodoba taki spompowany mężczyzna.
Dzisiaj będziemy uczyć się, jak na tysiąc sposobów uśmiercić chomika, ponieważ ludzie i rodzice mówią straszne pierdoły. Numer jeden, chomik umarł. To jest pierwsza zasada. A numer dwa, umarł w chuj. To jest trzecia zasada. Ogólnie rzecz biorąc, średnie życie chomika to jeden i pół godziny od zakupienia. Kiedy go trzymacie zamkniętego, związanego w woreczku tak, żeby nie mógł oddychać, nie róbcie tak, ale pouczcie też rodziców, które kupują. Nie wiem, czy to chodzi o rybki, czy o chomiki, ale prawdopodobnie to jest coś koło półtorej godziny. No i tak, Tritsus, co to jest? Czy ty pakowałeś ostatnio?
Oj, tak, tak, niech pani patrzy. Tutaj jest prawdziwy mięsień. Wiktor, chcesz do...
Co? Co?
A! A! Wiktor,
Lekarza syn to się nażarł! Lekarz!
Pani Frost ostatnio przechodzi samą siebie, bo ma taką tablicę, po której pisze się mazakami, prawda? A ona powiedziała, że od jutra będziemy pisać kredą, więc zadbałem o to, żeby wcześniej ukraść kredy i je wyrzucić, a zamiast nich dam coś takiego. Zobaczcie, mamy tutaj prawdziwą plastelinę i ta biała plastelina wygląda jak kreda.
Więc tak jak mówiłam na ostatniej lekcji, jeżeli chomiki nażrą się tego okropnego, toksycznego markera, to po prostu kaputną. Ale na szczęście można zastąpić to kredą. Biały smar bogów. Poproszę.
Ja pani przygotowałem kredę, bo wiem, że pani chciała właśnie nią pisać, więc proszę, oto kreda do pisania po tablicy.
To dziwne, dlatego że chciałam cię poprosić, żebyś przyniósł pokój nauczycielskiego, ale wyprzedziłeś wszystko.
Po prostu byliśmy przygotowani na taką okazję.
Mhm, mhm.
Więc idealna tablica po prostu do tego, zobaczcie. To jest niesamowite, że wystarczy narysować pole kwadratowe i... Co się dzieje z tą kredą? Co to jest?
<laughs> Chyba pani kreda zwiędła.
O,
<laughs>
O!
o, chyba tobie też!
O!
Nieprawda, bo to jest plastelina. O, o nie, teraz mam przerąbane.
O! A, a, moje plecy!
Jeszcze dzisiaj zrobiliśmy pranka, w którym pani Frost nas nie słyszała. Zobaczymy, co się stanie, jeżeli sytuacja będzie odwrócona. Czyli my zaczniemy razem z Wiktorem udawać, że pani Frost totalnie nie istnieje. Taka niewidzialna nauczycielka. Czy to by nie było idealne w szkole? Albo w ogóle, żeby nie było nauczycieli, a my byśmy tylko chodzili sobie do szkoły, imprezowali z ziomkami, wracali ławki. Fajnie by było.
A propos przyrody, to sprawdziłam wasze sprawdziany i mam pytanie do ciebie, Wiktor. Podejdź na chwilę i odpowiedz mi na to. Na ile sposobów można ugotować chomika?
Ona to kompletnie nie, nie, nie. W sensie ogólnie...
Ja w ogóle nie wiem, o co chodzi. A jak ci się podoba pogoda?
E...
Przepraszam bardzo, mam dzisiaj mocną czkawkę. Wiktor, powtarzam. Za ile sekund wylecisz z klasy, jak nie odpowiesz na pytanie?
Zajebiste jest, zajebista pogoda, no. Jest taka fajna pogoda dzisiaj. Ogólnie, wiesz jak najlepiej chronić przyrodę?
Dawaj.
Nie sikać.
Przepraszam, chłopaki, ale widzę, że w końcu udało mi się was tutaj skierować w swoją stronę, więc Wiktor, ostatnie pytanie.
No i e, właśnie dlatego mówię,
Jak dużo jedynek dostaniesz za trzy sekundy, jak nie podejdziesz do tablicy?
dla, dlatego właśnie mówię, że jak sikasz na śnieg, to się rozpuszcza i wtedy nie...
Co? Ale żółtego śniegu się nie je.
Nie chcę być niemiła, ale dobrze się bawicie!
Żółty śnieg jest dobry do jedzenia, jest słodki, cytrynowy, smaczny.
Nie jest dobry.
Jest smaczny żółty śnieg. Uwielbiam, uwielbiam żółty.
To nie jest cytryna, tylko szczyny.
Co?
To te chomiki szczają na...
Chomiki szczają na śnieg, dlatego trzeba je zabijać, tak mówi pani Frost. A o tym była ta lekcja, nie?
Tak, no. O, zobacz, sam papier się pisze z długopisem.
Sam papier pisze!
Ale numer.
Ja, ja nie mogę. Jedynkę to chyba jakiś debil wstawił. O, o.
Idę do swoich...
Proszę uprzejmie i zakończymy tą lekcję w ten sposób.
Nie wiem, samo to tu kurwa przyleciało.
Zobaczmy, czy to, co o mnie mówią, jest prawdą. A mówią, że jestem najbardziej utalentowanym człowiekiem na świecie, więc teraz będę musiał pokazać swoje umiejętności, ponieważ zrobię mojego najmocniejszego pranka, ponieważ ulepię w tym momencie język z modeliny. Pewnie myślicie, że ten patyczek jest tutaj po to, żeby robić na nim jakieś detale. Tak, ten, ten język musi w ogóle wyglądać bardzo przekonująco, żeby pani Frost się łatwo na to nabrała, że to mój prawdziwy język. I jak go sobie włożę, to go przebiję tą igłą na wylot. Każe mi iść do higienistki i będę zwolniony z lekcji. Epicko!
Tak dobrze się sprawdziliście na każdej poprzedniej lekcji. O, w tym układzie zapytam was o jedno ważne pytanie na zaliczenie roku. Co pije chomik?
Mm?
Tritsus!
E, Tritsus może powie.
Co to jest? Tritsus! Przestań! Przestań! Zabierz to do higieny moje! Nie! Rzucam tą pracę, rzu...